Siemanko, drodzy widzowie, w poprzedni weekend w końcu udało się fajnie zaplusować, w tym tygodniu znowu spróbujemy naszego szczęścia i granie zaczynamy już w piątek. Zaczynamy standardowo konkursem, gdzie do wygrania jest 50 zł w Betclicu u tego bukmachera z kodem POKTYP50. Na start dostajecie pierwszy zakład bez ryzyka do 50 zł, od razu ze zwrotem kasy na konto główne w przypadku przegranego zakładu, a waszym konkursowym zadaniem jest wytypowanie minuty pierwszego gola w starciu Świętych z Leicester. Pamiętajcie również o podaniu swojego niku z Betclica, komentarze bez niku z Betclica i te, które będą edytowane, nie biorą udziału w zabawie. Tymczasem bez przedłużania lecimy do typów. A zacznijmy od starcia w Ekstraklasie, gdzie we Wrocławiu Śląsk podejmie Zagłębie. W Ekstraklasie już praktycznie wszystko jest rozstrzygnięte. Legia w tym tygodniu zapewniła sobie mistrzostwo, a Raków oraz Pogoń udział w eliminacjach do Conference League. Niewyjaśniona zostaje tylko kwestia spadku, jednak ta nie będzie rozstrzygać się ani pomiędzy Śląskiem, ani pomiędzy Zagłębiem, ponieważ oba zespoły znajdują się w środku stawki i dzieli je dokładnie jeden punkt. Warto jednak zauważyć, że mecze obu zespołów w ostatnim czasie są obfite w bramki. W 4 z 5 ostatnich spotkań Zagłębia widzieliśmy zarówno przynajmniej 3 bramki w meczu, jak i też bramki z obu stron. Z drugiej strony mecze Śląska są nieco bardziej underowe, jednak w tych spotkaniach widzimy bramki z obu stron. Było to widać chociażby w starciach z Lechią i Górnikiem, czy też w meczu z Podbeskidziem, który zakończył się zwycięstwem wrocławian 4-3. Mimo że oba zespoły nie walczą w tym sezonie o wyższe cele, to jednak stawką jest tutaj zwycięstwo w derbach, które są niezwykle prestiżowe i powinniśmy widzieć zaangażowanie zarówno ze strony gospodarzy, jak i gości. Patrząc na ostatnie wyniki obu zespołów oraz rangę tego spotkania, pójdziemy tutaj w bramki obu ekip. A do dubelka dokładamy starcie we Francji, Marsylia podejmie u siebie Strasburg. Ofensywa gospodarzy w ostatnich tygodniach spisuje się bardzo dobrze, gdzie w trzech kolejnych spotkaniach strzelali po 3 bramki. Były to zwycięskie starcia z Reims oraz Lorient, a także remis z Montpellier. Duży udział w tych bramkach miał duet Milik-Payet. Polak i Francuz przyczynili się łącznie do 7 z 9 strzelonych bramek dla zespołu Marsylii. W starciu z ekipą Strasburga spodziewamy się, że ofensywa będzie działać równie dobrze. Strasburg w ostatnich tygodniach ma niezwykłe problemy z zachowaniem czystego konta, a często licznik straconych bramek nie zatrzymuje się na jednej. Po dwie bramki tracili w starciach z Lens, Nantes oraz Bordeaux, a także 4 gole w starciu z PSG. Strasburg w tych meczach potrafił się odgryźć i również trafiał do siatki, jednak nie zawsze skutkowało to tym, że ekipa Strasburga punktowała w takich spotkaniach. Marsylia ciągle walczy o europejskie puchary i kwalifikacje do Conference League. Do końca sezonu ich walka będzie toczyła się pomiędzy nimi, Lens oraz Rennes. Strasburg znajduje się 6 punktów nad strefą spadkową i w starciu z takim rywalem nie mogą sobie pozwolić na stratę punktów. Ofensywa gospodarzy w ostatnich tygodniach funkcjonuje bardzo dobrze, z drugiej zaś strony defensywa gości nie spisuje się najlepiej. W takim starciu spodziewamy się przynajmniej dwóch bramek ze strony Marsylii. Tak prezentują się nasze typy na piątek. Po więcej zapraszamy standardowo na stronę i do grupy. Zachęcamy również do odwiedzania naszych innych mediów społecznościowych. Linki znajdziecie oczywiście w opisie. Zachęcamy również do brania udziału w konkursie, a tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia.